Cześć, z tej strony Jopek, witam was w, e, w pierwszym filmiku z Happy Wheels. Tak, to jest Happy Wheels. Dobra, zagrajmy. No, będziemy grać to, co no, po ratingu polecimy. Najlepiej. Mam nadzieję, że przy nagrywaniu nie będzie mnie lagować. Raczej nie. E, Sorry, że tutaj wystaje kawałek paska. To jest spowodowane tym, że nie mogę ustawić dokładnej rozdzielczości dla Happy Wheelsów. E, Jest taki lekki wyjście. Oj, ale ja to... Aha, a nagraniu tak nie było, no to... Tak ja grałem niektóre te poziomy, ponieważ często wchodzę na tę grę. No ale spokojnie, będę udawał <laughs> przynajmniej, że nie grałem w to nigdy. Jeśli za głośno będzie audio, to je przyciszę jeszcze przy renderowaniu, bo niestety na, na obecną chwilę nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie wyglądać. A, dobra. Jak coś, to się audio wyciszy, to z tym problemu jako takiego nie ma. Sorry, że za co jakiś czas będą takie lekkie przycinki, a potem znowu trzydzieści F P S ów, to spowodowane tym, że mam dużo rzeczy odpalone teraz. Ale ogólnie, jak widać, chodzi wszystko płynnie, więc jest dobrze. Będę mógł wreszcie coś na YouTube wstawić, ponieważ na obecnym sprzęcie nic innego za bardzo nagrać się nie da. A to mogę. O, fuck yeah, wygrałem. No ale to było łatwe, nie? Ehm... Dobra, zobaczymy jeszcze dalej, a potem, jak mi się zachce, to jeszcze odpalimy Sword Throwy, ponieważ są fajne ostatnio, z tego co wiem. No i opanować tego pojazdu nie potrafię. Eee, co tu się dzieje, lol? <laughs> Lol! Ej, oni to skanują? Nie. Co? Aha, to na lotnisku. Tak jak na lot... Oj, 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 oj. Fuck. Ach, wiedziałem, że to się tak skończy. Kurde, takie kombinowanie to zawsze w moim wydaniu się kończy tak, tak samo. Ta, mm, ogólnie ta seria będzie taka raczej w stylu, że jak mi się będzie chciało, to wrzucę, bo to nie jest taka seria, którą powinienem rutynowo raczej wstawiać. To jest taka seria, którą się wstawia jak się chce, tak właściwie. Więc jej nie będę stawiał tak rutynowo zawsze w te same dni, no chyba że będziecie chcieli, to się coś pokombinuje. Szkoła itp itd. I nie zawsze jest czas, więc nie będzie to regularnie, raczej może, jakby to były jakieś normalne w miarę dni dla mnie. Mm, sorry, że nie czytam napisów, ale mnie szczerze to trochę mało interesuje. Stawiamy się. Ha! Ha! Dobra. Ha! O! Jest! Jest, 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 jest. Nie, śmieci. Mniejsza.
Wytyf... Aha, no dobra, chyba tego mam nie zbierać. Nie, bo z czym nie mam zielonego pojęcia, jak nagrać ten... Jak zebrać ten pieniążek. Teraz odkryłem fajny bajer w Camtasia, że jak gadam albo co jakiś dźwięk audio, to... No właśnie, wygrałem tak w ogóle. To się podświetla mi na zielono moja obramówka, której wy nie widzicie. Yy, I to jest fajne. I ona chyba też się świeci, jak nagrywam. Hm. No, mniejsza. O, pamiętam ten bottle run? Ach, jak zwykle na nagraniu muszę coś sfailić. Ale przysięgam wam, za pierwszym razem to przeszedłem, jak grałem w szkole z kolegami. Ja to za pierwszym razem wtedy. Lol. Na nagraniu zaczynam się robić jakiś lamerski. Zauważyłem teraz. trzydzieści dwa F P S, lol. Jakiś rekord chyba. Nie, mówię wam, trzydzieści dwa F P S na moim kompie prawie rekord. E, dobra, odpuszczam ten poziom. Coś mi, coś mi nie chce wyjść. Happy Wheels Quiz. Dobra, to zobaczymy to, a potem odpalę chyba bottle runy, bo reszta, pamiętam, jest jakaś nudna z tych poziomów, więc nie będę was zanudzał nimi. E, question, who is the creator of this game? E, Jim Bonacci, jeśli dobrze pamiętam. Sprawdźmy. A, dobrze pamiętam. A, ale nogi straciłem. A, pamiętam, że grałem, to nie straciłem nóg. Hmm, dziwne. Question two. How many characters are currently in this game? Yy, po patchu jest dziesięć. Ale czy koleś wie? Ale nie, chyba dziewięć tu nie ma odpowiedzi. Nie, nie ma tu dziewięć odpowiedzi. Ale to musi być dziesięć. Wiem. Wiem, że dla was może być to absurd, że w Happy Wheelsach w ogóle może być jakikolwiek quiz. Albo nie jest absurdem, może tylko dla mnie. How many questions are you have answered so far? Yy... Powiem wam szczerze, że znam na to odpowiedź. Ale chyba sfailę specjalnie, żeby odcinek był ciekawszy. Ale mówię, uwierzcie mi, ja znam odpowiedź. A, o, jedynka. Fuck. Ale niestety <laughs> trochę mała niespodzianka, ponieważ ja znałem odpowiedź. Ale powiem wam, że to jedyne pytanie, którego nie przeszedłem jako pierwsze. Za drugim raz, za drugim podejściem dopiero je wykonałem. A reszta za pierwszym razem od razu. Kurde, nienawidzę, jak się nogi traci, to tak przeszkadzają trochę w jeżdżeniu.
Um, eee, kurde, prawie pytanie przejechałem. Ech, dobra, o, jest, obrócił się. E, question four. What is the animal that shows up when you get pięćset Infernal Server Error? Crazy Cat, Teeny Tiger, Hedgehog, Puppy. Na to też znam odpowiedź, ale sfailić to? Nie, dobra, już odpowiem. E, ale to chyba każdy wie, że ta głowa się pojawia. To jest chyba dla każdego banalne pytanie, te, przynajmniej dla każdego, który grał w Happy Wheelsy. Dobra, dalej. E, question five. What kind of levels is this? No, ball throw. No, bo nie sword. Sword to się rzuca mieczami. To ball. Wiem, trochę brzmi pewnie banalnie w niektórych pytaniach, ale naprawdę, uwierzcie mi, ja znam się na tej grze. Fuck, tylko jak ja teraz wyjadę? Nie da się? Czyżby się nie dało? Lol, chyba się zaklinowałem. O, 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 jest, nogę straciłem. Jest, wyjechałem. Final question. Who do you like better? Tobuscus, PewDiePie or Captain Sparkles? No wrong answers. Toby, PewDie, Sparkles. No, kogo ja lubię? No to ja lubię PewDiePie'a osobiście. Znaczy, no, lubię każdego z tych gości, ale najbardziej chyba PewDiePie'a lubię. O! <laughs> Patrzcie, jaki troll, każda odpowiedź była dobra. Ale w sumie mogłem się domyśleć. Przecież to przeszedłem. No tak. No i słuchajcie, teraz nie wiem, czy iść dalej, skoro wiem, że to są lamelski. A, chyba, że Pogogot. A nie, pamiętam, że nie przeszedłem tego, bo to były lamelskie. Bo ostatni poziom był nie do przejścia. Pamiętam już to. Aha, czekajcie, jest tu jeden taki. O, ten jest fajny. Pamiętam. On jest fajny. O, ee, no please, Happy Wheels. No. No fuck, a wcześniej mi tam poziom działał. O, super, zadziałał. No i to jest dziesięć poziomów w jednym. No dobra, najpierw Jetwall. Jestem bogiem Happy Wheelsów, żeby nie było, więc ja na pewno przejdę ten poziom. Za pierwszym podejściem so... Trochę głośne to audio. Ale dobra tam. I tam to nie. Eee, o dobra, pamiętam, że tu nie przeszedłem za pierwszym razem, więc tym razem pojadę powoli, bo wcześniej tak wystartowałem szybko i się znadziałem na to. Eee, oj, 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 oj. Nie! Oj. Oj, zapomniałem, że tam trzeba jechać szybko. Dobra, trudno.
Myślę, że film będzie miał maksymalnie pół godziny, raczej nie dłużej, bo Happy Wheels to nie jest gra na dłuższy czas. Ta gra jest po prostu, śmiejesz się i tak dalej. Ja akurat jeszcze się nie zaśmiałem, ale szczerze mówiąc, no właśnie, mówię o tym failu. To jest trochę głupie. Tego typu faile są właśnie bardzo głupie. Chyba teraz na hardcora jedziemy. No już dzieciaka straciłem? Szybko. Zazwyczaj go, zazwyczaj go tracę w ostatniej próbie. A tym razem... O, super. O, o fuck! Jak ja to przeżyłem? Przecież wybuchło mi w twarz. Aha. No to, to koniec mojej przygody na tym poziomie. No dobra. O, Filip Pius. A tego nie grałem. A przecież grałem wszystkie. Lol. Nie wiem, czemu tego nie grałem. O, o, o! Aaaa! Aż gra się zlażyła. Giń! Gin nowa! O ja, teraz ja... Au! <laughs> No to było niezłe, nie powiem. Spadanie z kolesiem. Oj, na lolu piszą. Dobra. Sword. Sword. Throw. Kurczę. Ile to się jeszcze będzie ładować? No fuck. Happy Wheels. Ech, dobra, muszę zrestartować stronę. Sorry. Sorry za takiego faila. O kurde, teraz to mi się w ogóle wykrzaczył. Mm. Cierpliwości. Pamiętam, że po jakichś sześciu razach. O, no dokładnie. O, dobra. Sorry, ekran Happy Wheelsów, wiecie, jak to z tym jest. Ono nie jest na full screena, to kurde jest problem potem z ustawianiem. Żebyście nie musieli patrzeć na inne jakieś głupie reklamy. No w sumie i tak musicie, bo musi mi się to załadować. Mm. Spoko, jak coś to mi się gra długo nie ładuje. No, no, już. Nienawidzę tej muzyki, ale już trudno. Po ratingu. E, chwileczkę.
E, dobra, wybacz... E, Wybaczcie te chwilowo mm, zaniemówienie, po prostu siostra weszła w, w takim momencie akurat do pokoju, więc żebyście tego nie słyszeli, po prostu po cichutku jej dałem coś i już jej nie ma. Sorry za takie faila, może to wytnę po prostu. Lol. Po prostu świetnie. Czekajcie, czy mogę coś sprawdzić, bo kurzy na mnie spokojnie dadzą. Ym... Gdzie to nag... Aha, nagrywa ten... Sorry, League of Legends. Dobra. K... E, czekajcie, bo nagrywam Happy Wheels. Dobra, sorry. Okej, wracam do Happy Wheelsów. O Jezu, restart level kliknąłem, sorry. Ym, dobra, to od nowa się to puści. A, dobra, to już widzieliście, to już widzieliście, to już widzieliście. Jakby co to jest y, poziom typu don't move, więc dlatego nic nie ruszam, nie? Bo on musi nam dojść do dołu. Wiadomo, o co chodzi. Hmm. Fajnie koleś to wymyślił, sprytnie, szczerze mówiąc nie grałem tego. No, czapeczkę nawet zostawił. No, super. X D? No, nie wiem, o co chodzi. No, nie widziałem tam nawet nic, szczerze mówiąc. Ciekawe, czy jest możliwość zginięcia bez y, ruszania się. Chyba nie. Hmm, fajne. Dałbym ci ocenę, koleś, ale nie jestem zalogowany. Mm, Golf Pro. Ciekawe. Aż sprawdzę. You can't cheat in this level. No nie, nie mam zamiaru cheatować. This is like golf. Under button. Aha, rozumiem. Na początku już był e, e, pewien rodzaju zagadka, która była prosta. Ja oczywiście od razu się nie mogłem skapnąć, bo czemu nie? E, wooden platform. Golf club. Może wooden? No. Sprytne. Fajny pomysł, ci powiem.
Hmm. O, tu coś mi zlago. Lol, co się robi? O! Nienawidzę tego. Strasznie to wygląda. Stopy mi się połamały. No, dobra, mniejsza. O Jezu, nie, nie laguj mi tak. Dobrze, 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 dobrze. Jest, perfekt. Dobre je, dobre wyczucie mam. Dobry, dobry. Dobra. Ee... O, w mordę. E. Aj, teraz było dobrze, tylko. Ha! Nie. Nie. Fuck forever na ten poziom. Koleś beznadziejny. Nie, może nie będę startował, bo zaraz znowu się wykrzaczy. Um. This week. Może czekać, może tylko po today zrobię. O, to coś. Coś fajnego. Save danger. Aha, rozumiem. Czerwone pole to jest niebezpieczeństwo, czyli tam, gdzie musimy uważać, żeby nie sfailić. A zielony to jest bezpieczny teren. Haha. A ja umiem to unikać bardzo dobrze, więc ja to tam, ja takie, tego typu przeszkody, o w mordę, ale to jest trudne. To jest bardzo trudna przeszkoda. No i właśnie sfailiłem. Bo jak tu się... Jezu. Dajcie mi sekundkę. Przepraszam, że tak piszą, ale... Tak, za jakieś dziesięć minut kończymy ten odcinek, ponieważ to jest pierwszy. Sorry, ludziska. Wiecie, koledzy. Udręka mojej szkoły. Jak wszyscy cię lubią, to ci spokoju nie dadzą. Niestety taka prawda. Ale no cóż, bywa. Dobra. O Boże. Znowu ten... Kurwa. Przepraszam. Ale po prostu... No dobra, trudno. Będę się starał wszystkie poziomy jednak w tym filmiku przechodzić, ale tam widzieliście, no. Press space using up or... Dobre! Chłopie, dałbym ci pięć, gdybym teraz był zalogowany. O kurde. Zajebiste. Przepraszam, że się podnieciłem, ale pierwszy raz widzę tego typu poziom. Po prostu miażdżymy tych murzynów. O lol, aż mi przycięło. Giń, bratko! Tak, z L J-a. Giń, bratko!
O, Beatka zginęła. <laughs> Super to jest. Polecam kanał Jaskiniowca, jak ktoś by ten pytał, skąd te teksty. To przy okazji też polecam jego kanał, bo on ma zarąbiste, zajebiaszcze wręcz filmy. <laughs> Pan Mielonka już poleciał. No i bez nóżki. Sieje zamęt i zniszczenie na tym poziomie, nie ma co. Boss fight. O, to może być ciekawe. Aby mi tylko nie przycięło. W tym momencie. To był boss? Czy ktoś tu Timiego przypadkiem? O, mordę. A zero F P S-u przez chwilę miałem. Coś się musiało stać. Aha, napisali. Aha. Dobra. Wracamy tu. Mhm, pogo jump. No to może być ciekawe. Lubię pogo poziomy, ale jestem noobem, od razu się przyznam. W takim czymś. Jestem noobem na sto dwa w takim czymś. Po prostu muszę się gdzieś zabić. Ale mam nadzieję, że to nie nastąpi. Chcę być dzisiaj perfekt, a jutro na przykład mogę failić ile wlezie. Mm. No to wbrew pozorom nie takie łatwe. Nie, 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 nie. Nie, nie róbcie tak nigdy, jak ja teraz zrobiłem, ponieważ wam się głowa zabuguje. To taka rada. Mimo że jestem noobem. Wiem, jak możesz tak mówić, jesteś noobem. No wiem. Shit rage. Facepalm. O, ja nie mogę. Serio? No kurde, jak tam ciężko wskoczyć. Pierwsze s-, o, jest. O, teraz really good. O, fuck. Nie, teraz mnie to będzie prześladować. Nie. Nienawidzę właśnie takiego momentu słabości mojej. Kiedy to ja nie potrafię nic przeskoczyć. Super. O, omygy. Dobra, omygy to ja przejdę. Widzę, że łatwe w miarę. O! Jest. Legend. Będę legendary jak w lolu. Jest! Ha! Ha, no, no. A, wcisnę się tu, no. Chłopie, dasz radę. Dużo drożdżówek zjadłeś. Win! Aż podskoczyłem z radości. <laughs> Health donation. No, kolejny poziom z typu health don-, o Jezu, jak zwykle rozjebało go. No, ale kocham to mimo wszystko. Takie pomysłowe poziomy bardzo cenię. Szkoda tylko, że ocenić ich czasem nie mogę.
Hmm, fajne. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że jak koleś za dużo te, y, ustawi tych boosterów, to kurde, czasami tak przytnie grę, że to jest szok po prostu. Czasami ludzie przesadzają z tymi boosterami. Akurat tutaj to nie jest. LOL? Ale czemu nie wygrałem? Bo zazwyczaj jak tak się robi, to się wygrywa. Nie wiem czemu. Może zginąłem wcześniej? Nie wiem. Nie wiem, bo zazwyczaj się wygrywa. Wait five seconds. Welcome to Glass Break, level one, caption. No proszę was, to jest już... A, to są blokady na szkło, czyli to mnie nie blokuje. Już mi na Skype'ie w ogóle spamią. Mm, wait five... No Jezus, wszędzie będę tak pięć sekund czekał? Dobra, niech będzie. Chciałem nagrywać o... No dobra, to jeszcze, jeszcze chwilę możemy. O fuck. Te kręcące szkło śmierci, kurde. Jak ja to... No patrzcie, nawet jest napisaną statystyki. Hmm, fajne. O i znowu wait five seconds. No <laughs> musiało się, mówiłem, no musiało się coś zdarzyć. Ym, tam jeszcze był boty run, szkoda, że wyłączyłem w sumie, a dobra, mniejsza. Właśnie ten poziom odpalałem u siebie, szczerze mówiąc. A, o to chodziło. Lol, a powiem wam, że w, jak w szkole to odpalałem, to coś mi nie, za, nie, nie udało. Nie wiem, co ja wtedy zrobiłem. O, Epic Battle. O, to chyba będzie coś... Aha, nie, to jest jakaś kurde... To go się nie da ruszyć? O Jezu, nie, nie wiedziałem. To moja armia. Dobra, i jeszcze jakiś jeden, może dwa maksymalnie na koniec. The Ball. Dobra, to to przedostatni. E, aha, muszę trzymać spację. Mm, o, super, ja to lubię. O, Mordor!
O w mordę! Jak poleciał. Fajne. Żeby nie było, że jestem jakimś nieogarem czy coś. Ja, ja grałem w takie poziomy, ale to jest, ale to jest niezłe całkiem. O wiele... O lol, a jak ja mam z tego... E, o! Udało się. Bottle run. No niezłe, nie powiem. Yy, nie, to chyba się... Roller coaster. No to może być jako ostatni poziom dzisiaj. Szczerze mówiąc, ciekawi mnie. Good luck. O, to wiem ja co to będzie, ale może mi trochę przycinać. Lol. Czekajcie. Ciśniemy! Dla babki! Nie, co ja gadam. Dla... Jezus! O, omygy! Aż się odczepiło. Wy, ty... O! Ojej, batka jakaś. <laughs> No to było niezłe. Ale czekać, brakuje mi tu jeszcze jakiegoś rozpierdzielu na koniec. Stop this, please. Dobra. O, wybuch czepiona, to lubię. Bierzemy. Eee... Flying Sword Fight. O, może to może być dobre. Spróbuję do tego się dobić. Takie poziomy mnie kręcą, bo coś czuję, że to będzie dobre. Niech się ten poziom odpali. No dobra, mm, ale następnym razem no, Kill your boss. To może być fajne. Harpoon nie, to znam. Long Rope Swing. Have Donation było. Wheels Challenge. Panem Mielonką zagramy. No fuck. Wszystkie poziomy mi się teraz wykrzaczają. Hard J B Jetfall. No to coś pewnie dla tego gościa. Jakby się to odpaliło. Jest! A, wszystkie silniki się zaczęły odpalać.
No i sorry, to był fail. No. I tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to ocencie film, możecie zasubskrybować też mój kanał i... No i napisać komentarz, no. Mm, może co by... Bo może jakieś poziomy się pojawią dla mnie, to możecie tam <clears throat> powiedzieć w komentarzu, że są. Bo na razie wiem, że nie ma, ale może będą, no. No to tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć!